Siema, zregenerujemy dziś pompkę od Żuka, pompkę hamulcową. Ja mam akurat taką przy takim traktorze sam. No i właśnie cieknie, więc pokażę. Ona tu od góry jest wlew tego płynu. Tu ją widać kawałek. To jest tu. Już ją tutaj trochę rozkręciłem. Akurat udało mi się bez wyciągania całej tej pompy. I co? No przy esioku jest łatwo, bo, bo jest wszystko na, na wierzchu. No więc tak, ciekła trochę, więc te uszczelniacze już, już nie trzymały. Wygląda ona tak. Udało mi się już ją rozkręcić. A schodzi ona mianowicie tak. Pierwszy taki elemencik. Potem ściągacie taką gumową osłonę. Potem spotkacie się z zabezpieczeniem. Akurat tu było jakieś takie dziwne. Ciężko je było ściągnąć. A przygotowałem się, przygotowałem się, że zabezpieczenie będzie jednak troszkę inne. No i co dalej? No więc tak, guma jest. <clears throat> Potem dalej spotkacie się z taką podkładką. Jak już ściągniecie zabezpieczenie. Zabezpieczenie jest tu, więc tak po kolei. To guma, zabezpieczenie, potem jest podkładka, potem jest coś takiego. Bardzo dużo syfu i piasku tu się widzę zebrało. Następnie jest taki tłoczek. On nachodzi tak, czyli o, w ten sposób, nie tak, tylko tak. No i potem jest sprężyna, która tu wchodzi i na samym końcu jest takie coś. To się tutaj to. O. I zamówiłem sobie taki zestaw naprawczy, żeby to wszystko pouszczelniać, i wygląda on tak. Czyli ta gumka tutaj, Ten tłoczek nowy tutaj. No i ta końcóweczka też nowa. No i tak. I tak wygląda ten zestaw naprawczy. Muszę to wszystko wyczyścić z tego piasku. Nie wiem, skąd się tutaj. Chyba, hmm, chyba ta guma już jest też trochę do wymiany. Albo nie była dobrze dociśnięta i jakiś syf się tam dostawał. Więc tak, wyczyszczę to wszystko i będziemy to składać pomału. No więc tak, jak to już mamy tak trochę wyczyszczone, możemy to zacząć składać do kupy. Ten tłoczek też już taki trochę nie za bardzo, ale trochę ciężko ma to najść. Weźmiemy to trochę olejem posmarujemy. No, okej. Więc tak, jak to będzie może bardziej takie tłuściejsze, to to łatwiej najdzie. O, weszło. O. No. Chyba jest ok. No. Więc tak, to już mamy. Teraz pójdzie ten tłoczek tak. Sprężyna I ta końcóweczka. No i możemy to wkładać do pompy. Myślę, że jakoś chyba najpierw to spróbujemy samo, a potem resztę. No. No i tak, widzicie, to już weszło tam, ten tłoczek. Dobrze jest go sobie czymś teraz dopchnąć i zblokować. Okej. Żebyście mogli spokojnie założyć sobie to. Ale jak kupujecie taki zestaw naprawczy, to polecam kupić sobie zwykłe zabezpieczenie niż takie jakieś dziwne cuda. Bo to nie wiem, jak to będzie ciężko strasznie nałożyć. Albo i nie. Więc tak, jakimś cudem udało mi się z ledwością założyć to zabezpieczenie. No więc tyle, no zostało mi tylko założyć to i tą gumę. Powiem tak, wymiana bardzo prosta. I tyle. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.